O, taka duża patelnia.
Jakie to ciasto?
To ciasto jest... To nie jest ciasto, to są placuszki.
Placuszki takie?
Tak, placuszki, tylko że zrobione z ciasta.
Rozumiem. A z jabłuszkami czy bez?
Z jabłuszkami.
I z czym jeszcze?
Z tych składników, z które...
Ja robię ciasto.
Z tych składników, które są potrzebne, tak?
Tak.
Czekaj, Hania, dzień dobry, Polar.
Ale tylko rozepniemy, dobra?
A ty, Milenka, co robisz?
Ja robię ciasto.
Jakie ciasto?
Mama, nawet nasz placki.
No tak.
Oj, przepraszam.
Tort?
Ale i tak się podwójnie nie będą takie brudne.
Możesz dla mamy zrobić. Powiedz, mama będzie oglądała ten filmik, to powiedz, mamo, to dla ciebie tort z piasku. Tak. <laughs>
Dobra. Tu jeszcze.
To ciasto mówiłam.
Mama!
To ciasto.
Mama!
Ciasto.
Mama! Już masz tutaj sam placuszku, możesz jeść już je.
Poproszę jednego placuszka.
Nie, ja ci zaraz dam łyżeczkę.
Ja chcę jednego placuszka na śniadanko.
One są jeszcze gorące.
Haniu, poproszę placuszka na śniadanko.
Tutaj, tu.
Ja tam, gdzie są słodycze.
A ile płacę?
Ao!
Ile płacę?
Pan mi...
Ej, nie dałeś mi pieniędzy.
Nie.
Proszę pana, nie dał pan mi pieniędzy.
Hania, ile płacę?
Nie trzeba płacić, bo to wcale nie jest sklep.
Nie jest sklep, to za darmo jest wszystko.
Tak, za darmo.
Ja dalej. Troszkę.
No.
Ale nieważne, kto najdalej, wiesz?
Ej, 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 ej! No, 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 no.
A się popatrzyłam!
Gdzie? O, widzisz, nie wolno biegać po tym.
Trzeba tylko iść.
Uważajcie, bo tam jest głębiej już, żeby za głęboko nie wchodzić.
Ojej! Przemokły mi spodenki! Przemokły mi moje spodenki!
To już do mamy biegnijcie teraz szybko. Raz, dwa, trzy.
Aj!
W piasku sobie wyczyścisz. No, biegnij do mamy.
Muszę tylko wymoczyć.
Idę myć ręce. Mama, ani do morza się zbliżaj.
Milenka?
Chodźcie, masz wiaderko?
Hania? Hania, patrz jaka piękna. Kanga, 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 kanga.
I bam!
Au! Mama, mnie tak zakręciłaś, dobra? Zakręciłaś, zakręcisz mnie tak?
Tylko musimy dość daleko od Gabrysi.
Dobra, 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 dobra.
Kanga, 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 kanga.
Chodź, Gabrysiu, chodź, idziemy do mamy. Chodź, idziemy na ciacho. Ciuciu, chodź. Chodź, idziemy na ciuciu. Szyb. Daj rączkę. Daj rączkę. Daj. Daj rączkę, daj. Daj rączkę tatusiowi. Dlaczego nie chcesz dać rączki? Daj rączkę, chodź. Siuch. Brawo! Brawo, Gabrysia. Pokaż, jak się bije brawo. Brawo!
Nie.
Siu! Gabrysia, no, gotowi do startu, start! Milenka powolutku. No jedziemy, hop. Siu! Brawo!
Odejdź, Milenko, odejdź.
A gdzie samochód jest? Gdzie traktor? Gdzie autko? Jest! Co miało się powiedzieć?
Nie wiem.
Papa może.
Nara może. No. Nara może.
Do zobaczenia za rok, tak Ania?
Tak.
Rzućcie kawałek piasku i już idziemy z powrotem. Zróbcie papa.
Nara!